Statywy karpiowe w takiej uproszczonej formie dzielą się na rodpody klasyczne na czterech nogach i tripody na trzech nogach. Tutaj mamy ten drugi rodzaj, to jest nowy statyw Jaxona, który nazywa się Hegemon. Dobry statyw dla początkujących karpiarzy i dla tych, którzy nie wymagają od tego typu urządzeń czegoś niezwykle rozbudowanego, a prostej, łatwej do złożenia, rozłożenia konstrukcji. Statyw składa się jak gdyby z trzech części, czyli pierwsza część to jest podstawa razem z ramą. To już jest zamocowane na stałe, nic tutaj z tym praktycznie nie trzeba robić oprócz rozłożenia nóg, a robi się to błyskawicznie. No i mamy ramę, która jak widać porusza się do góry lub w dół i głowicę, która blokuje tę ramę. To jest jedna głowica blokująca całą ramę, to trzyma bardzo dobrze. Ramę możemy przedłużać i to w znacznym stopniu. No i jeszcze mamy nogi przedłużane również. Możemy sobie wyregulować dzięki temu, w zależności od tego, na jakim gruncie stoi, każdą nogę osobno. Mamy dwa busbary tej samej długości na trzy wędki i jedna rzecz, która tutaj jest, no muszę powiedzieć, że niespotykana, bo do tej pory zazwyczaj podpórki do busbarów trzeba było osobno wkręcać, natomiast tutaj mamy je na zawiasach, więc <laughs> ich nie zgubimy. Jest to błyskawiczne, bo wystarczy dokręcić jedną podpórkę i drugą podpórkę i busbar jest gotowy do zamocowania na ramie. Jak widać, konstrukcja jest bardzo prosta, ale solidna, bo metalowa i właściwie spełnia wszelkie warunki łowienia zarówno z wędkami podniesionymi do góry, czyli jako tak zwany high pod, równolegle do brzegu, jak i ze szczytówkami opuszczonymi nad samą wodę, a to dzięki tej głowicy, która pozwala nam właśnie na dowolne usadowienie całej ramy statywu. Możemy go postawić nad samą wodą. Dzięki regulacji nóżek będzie stał równo mimo nierówności terenu i tam sobie tą ramę będziemy mogli ustawić wedle naszego życzenia.